Czołem, kochani rodacy. No, trwa zbiórka podpisów no, na kandydatów na urząd prezydenta RP. Ja tutaj założyłem Społeczny Komitet Poparcia Grzegorza Brauna. No i w Sochaczewie, także jest, można się ze mną kontaktować, jak ktoś potrzebuje, jest w okolicach. Zbieramy podpisy, działamy, robimy wszystko, żeby nasz kandydat został prezydentem. <laughs> No, oczywiście są różni podkopacze, co podkopują wiarygodność Grzegorza Brauna. Jeszcze wyciągają to, że zgasił te świeczki chanukowe, taki list 16 dziennikarzy, no ale co ich łączy? Łączy ich piłsudyzm. Można być naprawdę wykształconym, można być profesorem, można być wybitnym dziennikarzem, ale trzeba wiedzieć, że piłsudyzm wykreśla taką osobę z poważnego traktowania. No nie można być poważnym, jeżeli ktoś jest piłsudasem. No. Także czuj duch rodacy, w tle wiadomo, gaśnica, tak to wygląda. <laughs> Społeczny Komitet Wspierania Grzegorza Brauna w Sochaczewie zaprasza do współpracy. BartlomiejKurzeja. Mój telefon można znaleźć w internecie bez problemu. Także zapraszam do współpracy, zbieramy podpisy. Czuj duch rodacy i czołem Wielkiej Polsce.